Tu, avvicinati.
Podejdź tu.
Qual è il tuo nome?
Jak masz na imię?
Io? Giuseppe.
Józef.
Vieni e consegna il bastone.
Musisz położyć swój kij.
Ognuno prenda il suo bastone.
Teraz każdy weźmie swój kij.
A colui nelle cui mani si produrrà un evento, proprio a lui verrà affidata la Vergine del Tempio.
Temu, któremu wydarzy się cud, zostanie powierzona dziewica ze świątyni.
Maria, tu quale sceglieresti?
Kogo byś wybrała, Mario?
È impossibile che io conosca un uomo.
Nigdy nie będę z mężczyzną.
Sì, dicono tutte così.
Wszystkie tak mówią.
Poi corrono a stringersi a lui e non si staccano più.
Potem przytulają się do niego i już nie puszczają.
Di chi è quel bastone?
Czyj jest ten kij?
Sei rimasto solo tu.
Twój?
È tuo. Cosa aspetti a prenderlo?
Tylko ty zostałeś. Na co jeszcze czekasz?
Esulta, Giuseppe,
Raduj się, Józefie, bo to ty zostałeś wybrany przez Boga.
perché tu sei stato scelto da Dio. Portate qui Maria.
Przyprowadźcie tu Marię.
Giuseppe, della tribù di Davide, sei stato eletto a ricevere in custodia l'ancella del Tempio.
Józefie z plemienia Dawida. Zostałeś wybrany, żeby przyjąć w opiekę dziewicę ze świątyni.
Chiedo perdono, io ho molti più anni di lei.
Proszę o wybaczenie, ale jestem od niej dużo starszy.
Perché consegnate a me?
Dlaczego właśnie mnie dajecie tę dziewczynę?
Non disprezzare ciò che ti è comandato da Dio.
Nie pogardzaj tym, co zsyła ci Bóg.
No, no, io non disprezzo, padre, io sono solo un falegname.
Wcale nie pogardzam, ale jestem tylko cieślą.
Guardate le mie mani.
Spójrzcie na moje ręce.
Giuseppe, questa è la volontà di Dio.
Taka jest wola Boża.
Prendi Maria nella tua casa, custodiscila e proteggila.
Weź Marię do swojego domu. Opiekuj się nią i chroń.
È la tua promessa sposa.
To twoja przyszła oblubienica.
Tra un anno potrete celebrare le nozze.
Za rok będziesz mógł ją poślubić.